Ja w ogóle zainteresowałem się Japonią jeszcze jako dzieciak, kiedy oglądałem japońskie filmy i nie wiem, one po prostu do mnie trafiały. To jest tak, że ja zawsze będę powtarzał, że z miejscami na ziemi jest jak, jak z ludźmi. Nawiązujemy z nimi bliższy kontakt, tak samo jak z ludźmi, lub mogą nas odrzucać, mogą nas fascynować, możemy się w nich od razu zakochać. I to jest dokładnie tak samo jak z ludźmi, tak samo jest z miejscami. I ja akurat na mnie padło, że to była Japonia i, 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 i to miejsce, ci ludzie, ten sposób myślenia tak na mnie działa, że ja się czuję tam jak ryba w wodzie. Nie tu, tylko tam. I to wyglądało tak, że jak ja wróciłem pierwszy raz w Japonii, no to znaczy, pierwszy raz wylądowałem w Japonii, to było takie wrażenie, no nareszcie w domu, tylko że tu nigdy nie byłem, tak? <laughs> Ale dokładnie takie było wrażenie. Kiedy tu wróci, wracam, to czuję się jak, jak na emigracji, bo to ja tam czuję, że jest moje miejsce, a nie tu. I ja myślę, że doświadczycie czegoś podobnego, jak traficie na takie miejsce na świecie. Nie musi to być Japonia, może będzie, prawdopodobnie, ale takie właśnie wrażenie się odnosi, że trafia się w to miejsce i się czuję, że no, nareszcie wskoczyłem jak ten puzzle, prawda, w odpowiedni element do układanki i teraz wszystko pasuje. Ja dokładnie miałem tak samo. Wychowywałem się na filmach japońskich przez całe lata długie. One po prostu do mnie jakoś trafiały, bardziej niż, niż filmy amerykańskie. I kiedy w połowie lat dziewięćdziesiątych pojawił się ten temat w Polsce po raz pierwszy w takim wymiarze, bo on był niby wcześniej obecny, gdzieś tam te japońskie filmy przewijały się przez telewizję, przewijały się przez kino, one gdzieś tam były, ale nie było tego, tego całego zorganizowanego fanostwa wokół tego, nie było tej świadomości, że można być, prawda, fanem Japonii, nie było to zorganizowane. Ci ludzie gdzieś tam pojedynczy byli, ale tak naprawdę nic z tego nie wynikało. I dopiero w połowie lat dziewięćdziesiątych, kiedy w, do nas dotarły, dotarła japońska animacja, prawda? I kiedy nagle temat japońskiej popkultury pojawił się, pojawił się w, w zbiorowej świadomości Polaków, yy, okazało się, że, że jest masa ludzi, którzy, którzy świetnie się przy tym bawią, yy, którzy natychmiast złapali ten temat. Yy, I ja byłem wtedy z, z, z osobą, która no, niby ten temat znała, ale to był ten moment, kiedy nagle do mnie dotarło, że wszystkie te elementy nagle układanki z tych wszystkich lat, kiedy ja oglądałem te filmy, tak naprawdę też nic z tego nie wynikało, bo co miało niby wyniknąć? Niewiele tutaj było możliwości za P R L-u. I nagle to wszystko wskoczyło w jedno miejsce i nagle sobie uświadomiłem, że to jest dokładnie ten kierunek, to jest dokładnie ten temat, który chciałbym Jakoś, żeby w moim życiu zaistniał nie tylko jako fana, ale również w życiu zawodowym. To jest w ogóle, uważam, fantastyczne połączenie, połączyć swoją pasję z zawodem. Nie ma lepszego połączenia. Uważam, że to jest w ogóle recepta na, na, na szczęście. Robić to, co się w życiu lubi. I, i w tym momencie no, stworzyłem magazyn dla miłośników japońskiej popkultury. Potem już to poszło dalej. Potem był kolejny magazyn, potem był wielki dział filmów, kinematografii japońskiej, który też również wydawaliśmy filmy na D V D w kinach. I, i, i tak to ciągnie się dalej. Teraz, teraz do, dochodzą do tego książki. Jest to element mojej, jest to element mnie. Japonia jest częścią mnie. Nie wyobrażam sobie, gdyby zabrakło jej nagle w moim życiu. I jest to naturalne połączenie ja i Japonia. Jakby odjąć ode mnie Japonię, czułbym się, jakby mi odcięto co najmniej jedną rękę, może więcej. Więc postanowiłem napisać e, książkę o Japonii współczesnej widzianej przez pryzmat popkulturowy. Dlaczego? Dlatego, że e, jak zapewne wiecie, nowy, nowa fala zainteresowania Japonią wybuchnęła w Polsce przynajmniej na zachodzie wcześniej, w połowie lat dziewięćdziesiątych i była zainicjowana czym? Była zainicjowana y, japońską popkulturą, prawda? Młodzi ludzie bardzo często szli na, idą, szli na, na japonistykę, chcą wyjechać do Japonii dlatego, że zainteresowali się japońską popkulturą. I jako że ja również niejako zaczynałem swoje, swoją przygodę taką zawodową z Japonią, również od japońskiej popkultury, naturalną rzeczą było, że przez lata dostawałem masę pytań od, od miłośników japońskiej popkultury i Japonii, właśnie dotyczącej tej Japonii współczesnej, tej Japonii również popkulturowej, choć nie zawsze. I stąd zbierane przez lata te wszystkie jakieś pytania, te wszystkie zagadnienia, które, yy, które cały czas jakoś tam do mnie powracały w różnej formie, yy, znalazły swoje ujście właśnie w tej książce. Witamy na stacji Akihabara. Tutaj japońska popkultura jest wszędzie, wszędzie, moi drodzy, wszędzie.
No to jest to ciekawy kraj o tyle, że faktycznie potrafią zrobić sztukę ze wszystkiego, nie tylko z picia herbaty, ale i z popełniania samobójstwa, prawda? To jest, to jest kultura, która mm, kocha perfekcjonizm. Ja jestem z natury perfekcjonistą, straszny stan, nie polecam. Wszystko uważam, że można było zrobić lepiej. Zaraz po tym, jak napisałem książkę, chciałem ją spalić. I skończyło się na tym, że poprawiałem ją i poprawiałem i w końcu wydawca ją po prostu zabrał. Więc, <laughs> więc stwierdziłem, że faktycznie nie ma sensu, w którymś momencie trzeba sobie powiedzieć dość, dość, perfekcjonizm jest chorobą. Zdaję sobie z tego sprawę i muszę nad tym panować. I Japończycy są perfekcjonistami. Japończycy są perfekcjonistami we wszystkim. Nawet w codziennym zachowaniu, całe, wszystkie schematy zachowań japońskich w domu, w szkole, na ulicy są bardzo ściśle ustalane. Ktoś kiedyś powiedział, że jeśli Japończyk nie wie, co zrobić w danej sytuacji, nie ma ustalonych bardzo ścisłych schematów, to wpada w panikę i faktycznie coś w tym jest. Stąd właśnie te festiwale takie, które pozwalają, są takim, yy, prawda, zaworem bezpieczeństwa, gdzie, gdzie po tym stresującym okresie można nareszcie złapać za tą, prawda, za ten bęben i, i tam poszaleć po, po ulicy i, i rozładować te wszystkie napięcia. Festiwal, festiwal Yayoi, nie mylić z Yaoi. E, no tak. E, spodziewałem się takiej reakcji. E, także powtarzam, Yayoi. Ja się bardzo często myliłem, Japończycy robili na mnie wielkie oczy, jak powiedziałem o festiwal Yaoi i zanim załapałem, że brakuje tam jednego J. Matsuri jest to coś, co naprawdę warto w Japonii poznać, kiedy tam się wybieramy. Warto, warto na przykład pomyśleć wtedy o czymś takim, żeby nasz wyjazd, jest, są, są całe kalendarze Matsuri odbywające się w całej Japonii i fajnie jest wtedy sobie na przykład zgrać, chociaż choćby z jednym, choćby z jednym takim festiwalem nasz pobyt, żeby zobaczyć, pójść, zobaczyć, jak Japończycy się bawią, bo to jest naprawdę fascynujące zjawisko w tej kulturze. Jest coś takiego jak, prawda, moe, gdzie w Japonii uważa się niedoskonałość jakiejś osoby. To może być wszystko, to może właśnie być yy, krzywy ząb, to może być, yy, nie wiem, odstające uszy, czy coś, cokolwiek, jakiś element wyglądu charakterystyczny dla, dla danej osoby, który uważa się za sympatyczny, za element, który nadaje tej postaci sympatii. I, i, i to jest cały trend w japońskiej popkulturze. Japończycy uczynili z niedoskonałości doskonałość.
Z niedoskonałości coś, z czego, czym nie należy się, czym nie należy się wstydzić, ale z czego należy się cieszyć, że ma się coś wyjątkowego i to decyduje o naszej wyjątkowości, to decyduje, jak to mówią, o naszej cuteności, prawda? Jest się kawaii, prawda, wtedy. I to jest też takie, faktycznie taki przy, przykład takiego myślenia dokładnie odwrotnego, prawda? Tam kiedyś twierdzono, że no wschód stoi dokładnie do góry nogami niż, niż zachód. I faktycznie coś w tym jest, że, że to, co na zachodzie uważa się za mankament, prawda, generalnie, to w Japonii uważa się za, za coś fajnego, za coś oryginalnego i to, że masz krzywego zęba, <laughs> to nie powinno być problemem dla ciebie, tylko powinno być y, czymś, no, co, co jest fajne i co jest twoje tylko, prawda? Doszło nawet do tego, że mm, jak ktoś ma nawet proste <laughs> zęby, to sobie robi specjalny zabieg, żeby robić wystający ząbek, prawda? I to jest takie wtedy cute, prawda? Bo, bo, bo mam to coś oryginalnego, no trochę dorobionego, no prawda, jak to takie czasy, że wszystko można już prawie dorobić.